Witajcie moi drodzy na kanale Mona-Art. Przepraszam, jak zawsze trzęsie mój telefon. E, chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o warsztatach, na których byłam ostatnio. A były to... No, nie trzęś się już. Co za uchwyt. No. Dobra. Były to warsztaty z Asią Szulik, e, które odbyły się szóstego sierpnia w Kartuzach w sklepie CRAFTVENA. I oczywiście oprócz tego, że e, byłam na tych warsztatach, to oczywiście mm, zrobiłam sobie zakupy. E, I pewnie ten film widzieli, albo już widzieliście, albo zobaczycie go po tym filmiku. Nagrywam i jeszcze nie zdecydowałam, kiedy y, puszczę, <laughs> który filmik. No dobra, w każdym bądź razie na warsztatach mieliśmy wykonywać album, harm, album harmonii, harmonijkowy, Boże, no wysłowić się nie można. Album harmonijkowy w pudełku. I może Wam na początek y, powiem, y, co otrzymałyśmy na takim warsztacie. Pracę moją zaraz pokażę. Moja praca nie jest skończona jeszcze, natomiast chciałabym Wam pokazać, ile zdążyłam z mojej pracy zrobić przez trzy godziny. Wiadomo, każdy swoją pracę wykonywał w różnym czasie. Mi szło chyba całkiem nieźle, jeśli chodzi o, o wklejanie stron i tak dalej. Natomiast no, nie zdążyłam już ozdobić do końca mojego albumu i będę musiała go wykończyć. Znaczy album jeszcze w miarę ozdobiłam, ale pudełka nie ozdobiłam. <laughs> No i była jakaś taka mała wpadka i no, zawsze coś się musi wydarzyć. No dobra. W każdym bądź razie pracowaliśmy na kolekcji, już Wam pokazuję, Blue Almonds od Lemoncrafta. To jest najnowsza kolekcja. No tutaj akurat, tu została mi tekturka, no dobra, przyda się do czegoś, nie? Jakiegoś mediowania czy coś. I tak naprawdę została mi okładka, która jest arkuszem, który został w całości. To była jedna kolekcja. I oprócz tej kolekcji dostaliśmy, chyba wydaje mi się, że to jest jedna trzecia bloczka z dodatkami. Bo tak mi się wydaje, że zawsze po trzy sztuki były. No dobra, ale zaraz do tego przejdziemy. Także tutaj została ta okładka. Tu myślę, że sobie jakiegoś chociażby jednego boksika wykonam z tego, z tych papierów, które mi zostały. Chyba że wykończę mój y, albumik i okaże się, że nie zostały. No dobra, w każdym bądź razie była ta kolekcja. Eee, już tu szperam. O, taki arkusik dostaliśmy w gratisie. No to wszyscy dostaliśmy. Eee, taki lub taki jest też z tej samej kolekcji, eee, tylko mm, takie karty były. Ja już mam gdzieś taki arkusz, ale też mam jakieś resztki z tej kolekcji, więc może kiedyś mi się przyda. Jak mnie najdzie. Eee, znowu do wykorzystywania resztek jakichś. Co tu jeszcze dostaliśmy? Dobra, dobra. Eee, dostaliśmy klej.
Asi. Ja już wcześniej też ten klej miałam, ale wydaje mi się, że tutaj jest chyba trochę miękciejsza butelka niż w tym poprzednim. Mogę się mylić. Na pewno jest bardziej przezroczysta, ale taka mleczna. Wtedy była taka typowo biała. Bardzo mi się sprawdzał ten klej i nawet mi się nie zapychał, bo chyba ktoś pisał pod jakimś filmikiem, że klej się zapycha. Nic się takiego nie wydarzyło. I teraz dostaliśmy trzy czy cztery arkusze. Nie jestem teraz pewna. Wydaje mi się, że cztery arkusze białego papieru, tak? To były arkusze A cztery. Oczywiście tu z mojego pozostawało, już sobie coś tutaj powycinałam. Tyle, ile zdążyłam na warsztatach. Dostaliśmy też tutaj, mam, o właśnie ten ym, bloczek. Znaczy on nie był cały, tylko każdy z nas dostał jakąś część. Nie wiem właśnie, czy to była połowa, czy, czy jedna trzecia tego bloczka, bo nie, już nie spojrzałam na bloczki, które ja mam. W każdym bądź razie mm, bardzo fajny. Podoba mi się. Natomiast zmieniło się to, że właśnie Lemon Craft tutaj chyba pierwszy raz, mi się wydaje, chyba że w tej Linen Story też już tak było w tych dodatkach, jest tło z białą obramówką do wycięcia i jest tło w taki we wzorek. Z tyłu są tutaj, to nie są dwustronne elementy, z tyłu są papiery, które możemy wykorzystywać, jeśli nie wykorzystamy wycinanek. Tutaj nie było napisów i właśnie dlatego się zastanawiałam, czy tak jak w innych kolekcjach zawsze były napisy do, w dodatkach, a tutaj nie było. Znaczy nie narzekam z tego powodu, ponieważ tych napisów mam już całkiem sporo z tych bloczków i takie ślubne też się znajdą i na każde inne okazje. No i dobra, i co chciałam powiedzieć, no. W każdym bądź razie, o, jeśli chodzi o ten wzór, dobra, ta obramówka. Powiem szczerze, że mi się nie do końca podoba to, że jest tutaj ten, ten cały, całe dodatkowe tło. Niektórym jest to obojętne, niektórym jest to lepsze, bo łatwiej im się tutaj wycina. Powiem szczerze, że ja, jeśli wycinam elementy, to wycinam je troszeczkę z troszeczkę większym marginesem niż jest to tutaj zrobione. I trochę mi to przeszkadza, bo jest tak naprawdę im mamy troszeczkę większy margines, ja nie mówię tutaj o półcentymetrowym oczywiście, to ten papier nam trochę wybacza, jak to się mówi, że jak króciutki wycinamy, malutki, to jeżeli przytniemy za mało, to się okaże, że mamy już tylko wzór, już nie ma tej obramówki i to wtedy jest widoczne, że jest białe, a tutaj nagle nie ma. A jak jest troszeczkę większy, no to jak tam ułamek milimetra zjedziemy na przykład, czy, czy pół milimetra, to nie będzie rzucało się to w oczy. No tutaj właśnie jest taki malutki.
No, trudno, jest jaki jest, ale ogólnie jest bardzo fajny. Po prostu trzeba troszeczkę więcej się nad tym skupić. To tylko Wam tak pobieżnie tutaj przerzucę te elementy. Ja ich jeszcze nie powycinałam wszystkich, znaczy pewnie wytnę wszystkie, bo wiadomo, ja lubię wycinać, ale tutaj wycinałam już do mojej pracy. Ja byłam na tych warsztatach. Dzisiaj jak nagrywam filmik, to mogę powiedzieć, że byłam na nich wczoraj. O, te pary młode są przepiękne. Na pewno je wykorzystam, bo one pasują nie tylko do tej kolekcji. Ja nie mam in, y, jakiegoś bloczka dodatkowego z tych, y, z tej kolekcji, więc y, to jest moja jedyna styczność z tym, y, z tą kolekcją i, i będę sobie tutaj kombinować z tymi papierami te wzory lub z całkiem innymi papierami. I co teraz? Co jeszcze mamy? Dostaliśmy, zaraz pokażę, bo dostaliśmy taką torebeczkę od Asi. I co w tej torebce było? Oczywiście od Asinki dostaliśmy nożyk jej. Nożyk, no taki jakby do masła. Od Asi dostaliśmy też piękne karty A T C i tak fajnie tutaj jest wydrukowane. Ja też zrobiłam A T C dla wszystkich, ale po prostu miałam wydruk taki na białym papierze wydrukowany swój tam tekst. Tu taką kartę też dostaliśmy z Lemoncrafta. Dostaliśmy badziki. Również z tej kolekcji, chociaż nie wiem, czy one były tak naprawdę w tym projekcie, który mieliśmy wykonywać, ale pewnie tak. No bo tak jak mówię, nie skończyłam go, ale oczywiście to się przyda, bo są bardzo, bardzo piękne. Dostaliśmy kwiatki od Ewy Argalskiej. Były cztery sztuki, ja dwie już mam na albumiku przyklejone. I dwie są na pudełeczko. Dwa kwiatki, dwie, Boże, co ja mówię. E, mamy też od Asi taki ekstra notesik. Zobaczcie. Asia, Asia, a, pfu, nie mogę się wysłowić. Asia Szulik. <laughs> Super. To mi się podoba. E, co tu jeszcze było, tak? Oczywiście na końcu dostaliśmy takie zaświadczenie. To wszyscy dostawali. I teraz tak, co było do tego jeszcze? Do tych kwiatków, znaczy na kwiatuszkach mieliśmy naklejone magnesiki dwa. Czy taki jedną parę, którą wykorzystywaliśmy do klapeczek. I teraz została mi tutaj akurat tylko etykietka. Był tu taki komplet. Album, album harmonikowy w pudełku. piętnaście i pół na piętnaście i pół centymetra w białym kolorze. I to było sześć kart. I teraz Wam pokażę, jak ta praca wyglądała. Tylko muszę sobie to tutaj odsunąć. Aha, jeszcze Wam pokażę, a to może za chwilę, co mi zostało tak naprawdę z tego albumu, bo ja takie główne papiery, głównymi papierami już okleiłam, co mi zostało z kolekcji. E, głównymi już okleiłam i I tak naprawdę zostanie mi ozdobienie i wklejenie białych kart. Dobra, tak wygląda pudełko. To jest takie całkiem spore to pudełko. Dosyć wysokie, nie wiem ile ono ma. No, ma jakieś pięć centymetrów. I wiecie co, ono nie jest idealnie kwadratowe. Jest gdzieś tam cztery milimetry chyba, czy pół centymetra więcej z jednej strony. Chyba w tą stronę mam wrażenie, bo jak docinałam papiery, to coś mi tak nie pasowało. Potem się okazało, że faktycznie tutaj ten papier, <laughs> widzicie, tutaj był sztukowany ten, bo tak docinaliśmy, żeby go jak najbardziej nam starczyło. A i na wierzchu jest tutaj ten panel przyklejony na tekturze introligatorskiej dwumilimetrowej. Też tutaj sobie radełkiem zrobiliśmy. I tutaj będzie latarenka i różne tam ozdoby, plus kwiatuszki oczywiście. E, tak jak widzicie, e, mój tutaj, moje pudełko tutaj ma trochę większy margines, ponieważ jak wycięłam wszystkie te elementy w tym samym rozmiarze, takim idealnie od do, to się okazało, że w miejscach, gdzie mm, tutaj jest to założenie, się okazuje, że tego marginesu było tak dużo. A tutaj było ok już, nie? Bo ten kartonik, tak jak mówiłam, okazało się później, że on nie jest idealnie kwadratowy. No więc wszystkie przecięłam już po prostu na tą samą mm, długość i, i dlatego mam taki margines. Ale on jest wszędzie, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Teraz Wam otworzę, bo albumik jest, spójrzcie, ten kartonik jest praktycznie idealny, nie? Tutaj zachodzi na to, więc nie jest tak łatwo to yy, wyjąć. Fajnie, gdyby były jakieś takie dziurki wycięte, wiecie, takie półkółeczka. No ale niestety. O, i tu jest mój albumik. Pierwszy raz w ogóle robiłam taki album harmonijkowy. Zazwyczaj to były takie małe albumiki, w których, w które się wklejało tylko zdjęcia, tam nie wiem, dziewięć na trzynaście albo dziesięć na piętnaście i nie było jakichś takich większych dodatków. No oczywiście w takim formacie tworzyłam mm, takie małe albumy normalnie, te Hidden Hinge czy tam Stack the Deck i, i tam po prostu sobie uzupełniałam, ale harmonikowego takiego typowego nie wykonywałam. I teraz spójrzcie tak, to jest ta baza właśnie z Eco Scrapbookingu. Tu są dwa kwiatuszki właśnie od Ewy Argalskiej. <laughs> Tutaj ten panel mam troszeczkę taki pogięty. Znaczy nie ma tu problemu. W każdym bądź razie ja swój panel przykleiłam i okazało się, że przykleiłam go do góry nogami, bo tutaj miałam zegar, który miał być zasłonięty, ponieważ każdy z nas inaczej trochę docinał te papiery i potem się okazywało, że ten papier jedni mają niżej, inni mają wyżej i mój zegar był tak, że równiutko go tutaj zakryłam tym pod spodem. I się okazało, że przykleiłam to odwrotnie, a w środku już miałam przyklejone papiery, nie? Więc mm, trochę głupio by to wyglądało, gdyby te wszystkie elementy szły tutaj w dół.
Nie o to chodziło. Tutaj jeszcze sobie czymś wykończę, ponieważ ten, ta, ta kompozycja jest tak bardzo u góry. Może sobie dodam jakiś napisik i myślę, że umieszczę tutaj właśnie zdjęcia z wyjazdu, ponieważ ja mm, zapisałam się na te warsztaty, bo znaczy tak, e, chciałam jechać na te warsztaty, więc mm, na wakacje, które i tak miałam jechać gdzieś w okolice, jakieś nad jezioro czy gdzieś, wymyśliłam, że pojadę sobie na Kaszuby e, i byłam w miejscowości dziesięć kilometrów od Kartuz, więc po prostu no rzut beretem było do CRAFTVENY. E, no i coś miałam powiedzieć. No dobra, aha, i dlatego byłam tam. Mhm, mhm. Gadam, gadam i już nie pamiętam co. W każdym razie źle to przykleiłam i jedna z dziewczyn miała nożyk, więc ja sobie to odcinałam, więc to po prostu pod spodem jest jakiś hardcore i makabra. No dobra, chodziło o to, że zdjęcia będę miała. Już mi się <laughs> przypomniało, co mówiłam. E, jakieś zdjęcia właśnie i z tych warsztatów, i z tego mojego wakacyjnego wyjazdu sobie chyba w tym albumiku umieszczę, no bo to jest albumik, który jest dla mnie, skoro go wykonałam na warsztatach. E, takiej pracy bym nikomu nie wydała. No, bo to jest coś takiego bardzo, bardzo e, no nie wiem, bardzo takiego osobistego, że ja to wykonałam. Wiadomo, wszystkie inne prace też wykonałam ja. Ale na warsztatach to trochę inaczej, tak, no, jest to coś dla mnie, tak? Mm, coś jeszcze miałam powiedzieć takiego. Mm, Boże święty. Skleroza. Właśnie miałam coś na myśli. No i myślę, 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 myślę i nic nie wymyślę. Eee, no, że to jest dla mnie, bla, bla, bla. Dobra, nie pamiętam. W każdym bądź razie e, album sobie tutaj wypełnialiśmy papierami. Ja już mam poklejene. Natomiast nie mam tutaj żadnych mat e, i dodatkowych e, wycinanek takich do zdobienia. Nie będę ich tutaj przyklejała na żadnych birmatach, na żadnym podwyższeniu. Po prostu płasko będzie, ponieważ ten album, tak jak widzicie, on ma tutaj już taką delikatną milimetrową, może dwumilimetrową taką odległość. Jezu, nie mogę się wysłowić, no, dzisiaj, żeby tutaj wystawało. Więc tutaj możemy spokojnie sobie wkleić te zdjęcia. Gadam głupoty. Chyba jestem przemęczona, bo właśnie dzisiaj wróciłam i jechałam i tak całkiem nieźle na autostradzie i może mi się wszystko już po prostu w głowie miesza. <laughs> Tydzień nie byłam w domu. No, w każdym razie piękny ten papier jest, naprawdę, kurde, to nie jest to samo, co oglądamy go w internecie i ktoś go prezentuje, nie? Super. I ja ogólnie niby specjalnie nie lubię niebieskiego, nie? Ale hmm, no kurde, fajny jest. Pewnie bym go chciała mieć, nie? Chociaż wszystko chcę mieć oczywiście. Znaczy nie wszystko, ale dużo rzeczy i no nie da się. Dobra, tutaj. E, tutaj też będą jakieś um, Karty na zdjęcia. E, tutaj sobie robiliśmy e, kieszonkę. Kurde, chciałabym wam tu pokazać, jak to działa. Tu jest beliment, tak, po prostu. On jeszcze nie jest taki, trzeba troszeczkę kilka elementów do niego wsadzić, żeby, bo papier się troszeczkę, można powiedzieć, jakby rozciągał, nie? Że jak trochę go tak czymś, przynajmniej tak robię w kieszonkach na pieniądze, które do kartki wsadzam, że troszeczkę wsadzę kilka rzeczy albo kością do bigowania tak porobię i wtedy już nie ma problemu z wsuwaniem, już nie jest tak bardzo płasko. Pyk. Z tyłu zostawiłam taki trochę mniej zdobny, bo tutaj mm, nie będzie żadnego zdjęcia, no bo to tył i jak będzie leżało, to trochę mi się to tak nie bardzo rozwaliło. Tutaj z tyłu mamy klapeczki właśnie na magnes i właśnie w tym celu magnesy. To jeszcze wymaga wszystko ozdobienia, więc tak jak widzicie, to jest łyse. Chciałam, chciałam Wam tylko pokazać, ile w te trzy godziny zrobiłam. E, tu jest magnesik na pierwszej i na ostatniej stronie. Pyk. I pyk. Ja nie wiem, czy za bardzo na dole nie trzymam tego albumu. Dobra. Są trzy. Ups, nie tak. No dobra, jakoś tak. No są na zdjęcia dziewięć na trzynaście, bo wiadomo, takiego małego albumu nie za wiele wejdzie. I tu jest kolejny zestaw. Tutaj ten papier jest trochę w bok, bo tutaj był jakiś łapacz snów, no ale nikt tego nie wie oprócz mnie. I tu jest zrobiona kieszonka. Na warsztaty musiałyśmy ze sobą zabrać mm, dziurkacz brzegowy. Kto go miał oczywiście. No i tak to się mniej więcej prezentuje. Fajne warsztaty są, wiecie, bo to nie chodzi o to na przykład, że ja chciałam... Niektóre są osoby, które na przykład była dziewczyna, która e, nigdy nie zrobiła albumu i to był jej taki pierwszy w ogóle album, więc te osoby czegoś tam się uczą. Ja już przez tyle lat zrobiłam różne prace i, i większe albumy mm, i niekoniecznie było to coś, z czego wyniosłam jakąś taką wiedzę, której wcześniej nie miałam. Oczywiście o pewnych sprawach sobie tam z Asią i z dziewczynami rozmawiałyśmy i, i wyjaśniałyśmy pewne sprawy, dlaczego jest tak, a nie inaczej, a może by to troszeczkę inaczej zrobić. No pewnie, bo to się zawsze uczymy czegoś, ale mm, mi bardziej zależało na tym, żeby jechać, pogadać sobie z dziewczynami, spotkać się z kimś. Ja już z Martą się znałam, więc trochę sobie porozmawiałyśmy, bo byłam wcześniej też w D T CRAFTVENY. Asi, Asi, ja się tylko z widzenia kojarzyłam z Poznania. No i tak sobie, chociaż żeby choć spe-, wspólnie spędzić czas z osobami skrapującymi, ponieważ ja tutaj w Toruniu nie mam y, koleżanek skraperek i w zasadzie mam tylko jedną koleżankę, która skrapuje i jest bardzo, bardzo daleko. Mm, tak więc dla mnie to był po prostu miło spędzony czas i, i na samym początku już było tak, że ja powiedziałam, że o, na warsztaty to się przyjeżdża między innymi sobie pogadać, tak? I potem <laughs> Asia do wszystkich mówiła, że teraz słuchajcie, bo ktoś nie słucha, potem nie wie jak robić, bo tylko się tam, powiedzmy to tak brzmiało, że tylko się będzie gadaniem zajmować i jakoś tak wymownie spojrzała na mnie, no.
Ale później mówi, co tak cicho siedzisz? Ja mówię, no bo staram się mm, jak najwięcej zrobić <laughs> w czasie tych warsztatów. No ale oczywiście ja tam swoje i tak musiałam e, parę mm, zdań wtrynić, jakiś głupotek. No a na końcu warsztatu były oczywiście przytulańce i, i były zdjęcia robione, więc u mnie gdzieś tam w relacji się na pewno pokazały zdjęcia z Martą i z Aśką. No i cóż mam jeszcze do powiedzenia? No, a właśnie, miałam Wam pokazać, ile mi zostało z tych papierów, tak? Jeśli chodzi o papiery skrapowe. Został ten jeden arkusz, który był cały. I tutaj zostały mi takie, takie kawałki. Ja te wszystkie elementy, wszystkie te papiery wykorzystam jak najbardziej. Tym bardziej, że nie mam kolekcji, więc tutaj choćby najmniejszy skrawek pójdzie w ruch. Tak jak widzicie, to są takie elementy, które były, ja już sobie dobierałam tutaj, których nie wkleiłam w albumie, bo wybierałam takie, które najbardziej mi pasują i no, te zostały odrzucone, bo brałam takie najbardziej zdobne. Chociaż ten też jest bardzo zdobny, ale stwierdziłam, że trochę zbyt kwiecisty i jak dodam jakieś elementy z wycinanek, to będzie trochę za dużo. No o, taka właśnie wycinanka będzie na tutaj na naszym pudełeczku. Trochę mi się pogięła, więc może wyjmę, wytnę, przepraszam, inną. Ale super to wyglądało, naprawdę. Jestem zachwycona tym. No i widzicie, same skrawki. Ale ja nawet takiemu małemu nie odpuszczę. I właśnie zależało mi też, żeby sobie między innymi zostawić tych ciemnych trochę, jak tak docinałam te papiery. Oczywiście też mi coś tam nie powychodziło, za krótkie docięłam, więc brałam tam jakiś inny kawałek. Ale właśnie zależało mi, żeby mi zostały również te, nie tylko te jasne, żebym mogła sobie zrobić jakieś tło i żeby to świetnie pasowało. Także hmm, powiem Wam tak, warsztaty się udały, zakupy też się udały. Um, I ja tak nie mam rozeznania, bo na warsztatach byłam tylko raz wcześniej u Marty właśnie z CRAFTVENY, jak byłyśmy w Poznaniu. E, warsztaty kosztowały sto dziesięć złotych, więc y, i tak naprawdę całkiem mnóstwo rzeczy dostaliśmy, bo nam jeszcze coś zawsze pozostawało. E, I ja jestem bardzo zadowolona z tego, z tego właśnie albumiku. Jak go skończę, to na pewno Wam go pokażę. I mam nadzieję, że wypełnię go zdjęciami i to nie będzie za rok. Sama sobie podrukuję, mam trochę tych zdjęć. Pewnie dziewczyny jak powstawiają jakieś zdjęcia z warsztatów, to wtedy sobie je też wydrukuję. Tylko właśnie na to muszę poczekać, bo ono jest zbyt szybko, ponieważ to było raptem wczoraj. A Asia jest y, chyba jeszcze do dzisiaj na y, wakacjach. No. Także pokażę Wam, jak to będzie wyglądało, jak już to skończę. <laughs> Dobra, do zobaczenia, kochani. Pa!